Hejka, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w Roblox Residence Massacre. Nie wiem, co to za gra, ale wybrałem taką, bo nazwa brzmiała bardzo fajnie. Dołączę tutaj do tego... Ja chciałem dołączyć do tego typka. O, dołączyłem do tego typka, więc fajnie. Ale on odłączył się ode mnie. Ogólnie mu- musimy znaleźć jakąkolwiek osobę, która byłaby tutaj z nami, bo... Mam wejść tu? Chyba nie o to chodzi. O, zaczę zaczyna się chyba, bo mi się ścięło. Albo mi się ścięło, albo się zaczyna. Chyba się zaczyna. Tak, moi drodzy, zaczyna się. Nie wiem, o co tutaj będzie chodziło. Yy, mam nadzieję, że to będzie w miarę proste do zrozumienia, bo ogólnie jestem takim debilem trochę, więc, mm, więc może być ciężko. Na moje oko trzeba wejść do pokoju, ale ścina nam matkę, czy wy widzicie, co się dzieje? Bo nam w ogóle ścięło i nie możemy nic zrobić. Ale to nic nowego. O, skoczyłem, dobra. Czy do auta? A nie, bo my autem chyba pojechaliśmy, dobra. Pój- Pójdziemy za tym typem i zobaczymy, co trzeba zrobić. Czy on otworzył drzwi tutaj do tego domu? Uuu. A mogę wyłączyć pierwszoosobową kamerę? Nie mogę. Super, su super. Czy to jest ten obraz taki z Minecrafta? Chyba tak. Dobra, moi drodzy, moim zdaniem trzeba znaleźć jakiś klucz, bo tutaj w tego typu grach zawsze trzeba znaleźć jakiś klucz, więc idziemy szukać klucza i znajdziemy jakiś klucz. Mam nadzieję, że... O, czekajcie, mam latarkę. F. Okej. Zapamiętajmy, że F to będzie latarka. Mam w ogóle jakiś poziom energii tutaj. To jest łóżko. Ciekawe, czy można spać tutaj w ogóle, żeby tak, wiecie, się położyć potem. Bo pewnie to... Nie wiem. Nie wiem, co tu się stanie w sumie. O, znalazłem tego typa. Nie wiem, tak szczerze nie wiem, o co chodzi z tym typem i nie wiem, czy potrzebna będzie współpraca. Miejmy nadzieję, że on beze mnie nie przejdzie tej gry, bo też chcę mieć jakąś znaczącą rolę tutaj. O, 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 czekajcie, mam jakąś baterię. O, to jest jakby, wiecie, ten. Że doładowanie mojej energii. Może tutaj pod spodem coś będzie. Co, co ja klikłem? Co to jest? Mam głosować na coś? Ej, o co chodzi? Czyli zaakceptowałem, ale nie wiem co. Dobra, nieważne, nieważne, moi drodzy. Ja mam nadzieję, że ogarniam cokolwiek i że nie, nie załamujecie się, jak patrzycie na to. Ja będę tutaj z tym typem. O kurde, ten typ coś buduje, ja może ja też mu muszę budować coś.
Nie no, moi drodzy, drodzy, ten typ bardziej ogarnia ode mnie. Idziemy do innego pokoju. Wszystko tutaj zalepię. Czemu nie mogę deski postawić? Ja pierdzielę. Czemu jestem takim nieogarem? Ja muszę wziąć te deski, czy o co chodzi? Nie, nie ma desek. Typ mi zabrał deski. Dobra, ja po prostu będę tutaj ym, odgrywał mniej znaczącą rolę niż miałem odgrywać. Będę tutaj yy, osobą, która patrzy. Matko jedyna, ja się w ogóle nie nadaję. Ale mogę F kliknąć i będę miał yy, latarkę, więc fajnie. Coś, co, cokolwiek widać. Cieszę się, że udało mi się zdobyć latarkę. Poszedłbym na dół, żeby zobaczyć, jak wygląda sytuacja na dole. Nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby pójść na dół. Czekaj, czekaj, czekaj. Co to było? Coś się ścięło? Nie, nie mogę jakby na górę w ogóle patrzeć. A, mi się chyba myszka zacięła. O, bez kitu mi się myszka zaczęła. Zacięła. To jest lampa jakaś. W ogóle tym domem strasznie trzęsie. Nie wiem, czy to jakieś trzęsienie ziemi jest, czy to właśnie o to tutaj chodzi. Nie wiem, czy my nie możemy, czy my możemy w ogóle spadać, jak wiecie, że, że spaść z czegoś. Nie wiem, czy to nas nie zabije czasami. No ale dobra. Co nas nie zabije, to nas wzmocni. Potrzebujemy znaleźć więcej ciekawych przedmiotów. Mam radio, nie wiem, czy radio będzie jakkolwiek przydatne do rozgrywki. Zrobiłem coś, nie wiem co zrobiłem, ale zrobiłem coś. Coś zrobiłem, moi drodzy, ale nie wiem jeszcze co. Włączyłem radio. I moim zdaniem jeszcze coś z tym trzeba zrobić, bo jak wiecie, patrzcie to. Tutaj mamy w ogóle... No, z-, za dużo szczegółów ma ten jeden przedmiot, żeby, żeby było, wiecie, żeby to było jakkolwiek nieprzydatne. O, szuflady. W szufladach zawsze jest szansa, że coś będzie. Przykładowo w tej nic nie ma, a w tej... W tej też nic nie ma, więc w sumie... W sumie w tych szufladach akurat nic nie ma, no ale dobra, może będzie w kolejnej jakiejś szufladzie, bo ja jeszcze w sumie nie zwiedziłem tak całego tego domu. Ej, tam jest jakaś szopa. Nie. Ej, co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje? Czemu jest taki blur? O, odblurowało się, ale o co chodzi? Nie, muszę znaleźć baterię, bo ja umrę. Ej, te drzwi są otwarte. Nie wiem, czy ten typ uciekł gdzieś, czy... Jezus! Aj, dobra, ale się słyszałem. A te drzwi nie są otwarte, nie? A to jest z drugiej strony. Ja nie wiem, o co chodzi, nie, nie wiem, co mam robić. Trochę się boję do tamtej szopy uciec, że coś się stanie. A, to są te drzwi, dobra.
Może pod obrazami coś będzie, bo pod obrazami często coś jest, a te obrazy są takie dosyć charakterystyczne, ale chyba nic nie ma. Bardzo podobają mi się te roślinki, są po prostu cudowne. Dobra. W ogóle ja bym chciałbym wam powiedzieć, że nagrałem ten film o godzinie szóstej trzydzieści sześć i zaraz idę do szkoły. Pozdrawiam. Pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają to, jak już wróciłem ze szkoły o szesnastej, bo przeżyłem wtorek. Przeżyłem wtorek, najbardziej szatański dzień i przeżyję też i środę, dlatego dam radę, moi drodzy, dam radę. Ej, gdzie się podział mój ziomek? Gdzie jest ten typ? O, jest! Nie wiem, czy on zrobił coś znaczącego, ale nie było go ze mną. Ja bym w ogóle chciał... Yy, to jest chyba gra na dwie osoby, więc chciałbym z kimś pograć, kogo, ko, kimś, kogo znam, ale ogólnie wybrałem się. On mnie zamknął. Aha, dobra. Nieważne. Ten typ mnie już lepiej poznał. I ten typ już, już wie, co mogę mówić. Tam jest jakiś alert, ja nie wiem, czy tam warto iść. Eee... Ej, kusi, żeby zaryzykować i iść do tamtej szopy. Kusi, kusi, moi drodzy, żeby tam iść. Chociaż nie wiem, czy to dobry pomysł, żeby, żeby iść aż... Żeby, wiecie, żeby aż tak oddalać się od, yy, od tego domu. Bo nie wiem, czy nam się nic nie stanie, no bo ni niby nie bez powodu yy, zabarykadowywał te okna na górze, więc o coś chodzi. O matko! Zombie tu jest jakieś. Coś, coś się stało złego, moi drodzy. Ej, ja nie wiem, o co chodzi, ale tam jest... Matko jedyna, on idzie do mnie! Ja uciekam jednak, ja uciekam, moi drodzy. Uciekam do tej szopy. O, on tu jest. Tam był jakiś potwór, moi drodzy. No nie, nie przeskoczę tak. Jezus Maria, ten potwór mnie zaraz dogoni przecież. O, on jest tu chyba, nie? Tak, on jest tu, a on coś robi. O matko, poraził go prąd? Nie wiem. Ej, straszne to. Straszne to, moi drodzy. On zdobył jakiś klucz. Dobra, ale ja chcę iść mimo wszystko do tej szopy, bo bardzo mnie ciekawi, co tu jest. Bo w sumie ani razu jeszcze tu nie byłem. siedemdziesiąt dwa na sto, nie wiem, o co chodzi, ale chyba musimy to uzupełnić jakby. To trzeba kliknąć jakby. Ej, co się dzieje? Mam coś, mam coś, mam coś. Jezus Maria, co to było? Ej, zabiło mnie to?
Eee, nie, chyba się odrodziłem jakby. Chyba, nie wiem. O co chodzi? Nie, no czy mnie to... Czy mnie, mnie to naprawdę zabiło, moi drodzy? Ja chciałem mieć dziesięć minut odcinka, nie będę miał dziesięć minut odcinka. Dobra, moi drodzy, to są chyba jakieś żarty, że nie mam dziesięć minut odcinka. Jestem za, za tym, żeby poczekać przez dziesięć minut tutaj, aż... Yy... Jestem za tym, żeby poczekać yy, tą minutę jeszcze, żeby się nam zrobiło tutaj. O, można grać w ogóle w pojedynkę. Czemu ja, czemu ja nie wybrałem tej funkcji? Czemu ja nie wybrałem tej funkcji, tylko poszedłem do jakiegoś typa i ten typ wszystko za mnie robi. Jeżeli chcecie, żebym zagrał sam, zostawiacie dużo łapek do góry. Jeżeli będzie tutaj pozytywny odbiór, to z miłą chęcią nagram e, w trybie sam na sam. E, w trybie, gdzie nikt nie będzie mi przeszkadzał i nikt nie będzie robił dosłownie wszystkiego za mnie. E, jak trochę bardziej ogarnę tą grę, to może się pojawi drugi odcinek. Jeżeli będzie też fajne zainteresowanie, to na pewno taki odcinek się pojawi. Polecam zasubskrybować kanał, zostawić łapkę do góry i w ogóle chcę wam jeszcze powiedzieć o tym, że bardzo nie chcę mi się iść do szkoły i mam bardzo zimne pościele i bardzo chcę się pod nie położyć. Dlatego trzymajcie kciuki. Pierwsze co zrobię po przyjściu ze szkoły, to pójście spać. Do widzenia, widzimy się jutro, pa pa.